Witam Państwa w kolejnym filmie. Jestem dzisiaj w miejscowości Lubartów w województwie lubelskim i spróbuję specjalnie dla Was Hayati Kebab. Zapraszam do oglądania. No to zamówiłem ogólnie małą pitę z mięsem mieszanym, sosem łagodnym. Sos w tym kebabie to taki typowo jogurtowy, w sensie jogurt połączony z majonezem. Sałatki, surówki do kebabu były dwie. Do wyboru kapusta taka zwykła i taka wiosenna sałatka. To po pierwsze. W sensie po następne, sorry. A mięso. Ogólnie w tym, kurczak w tym kebabie był dobry. Surówka ta jesienna, taka wios-, sorry, wiosenna też w porządku. Ten drogi, drogi rodzaj mięsa, nie wiem czy to, nie wiem czy to wołowina chyba, czy tam baranina, baranino podobna. No kebabik taki, no taki średniaczek zjadliwy, taki poimprezowy kebabik, można powiedzieć. Ocenę temu kebabowi daję pięć na dziesięć. Jeśli chcecie więcej, nie wiem, filmów z Lubartowa, z innych miejscowości, piszcie lokale, piszcie propozycje z menu, które mam spróbować i ocenić. Pozdrawiam z tej strony grupę meczową i pozostałych moich widzów. Cześć!